Jak kupić bitcoin oraz inne kryptowaluty w Polsce, używając opcji, o którą najczęściej pytaliście, czyli handel peer-to-peer na giełdzie Binance. Odpowiem również na pytanie, jak usługa escrow chroni nasze kryptowaluty, używając właśnie tej opcji. Zapraszam do oglądania. Witam Cię na kanale Crypto Podróże, mam na imię Dominik i w tym nagraniu omówię handel peer-to-peer na giełdzie Binance krok po kroku. Jeżeli jesteś na tym kanale po raz pierwszy, rozmawiamy tutaj o kryptowalutach, o pieniądzach, o podróżach, więc jeżeli jest to coś, co Cię interesuje, koniecznie kliknij subskrypcję oraz dzwoneczek, tak aby nie przegapić kolejnych nagrań w przyszłości. Z tego miejsca przypominam, pamiętaj, to nagranie to nie jest porada inwestycyjna, a ja nie jestem doradcą finansowym, ok? Jeżeli się z tym zgadzasz, zostaw proszę łapkę w górę i zaczynamy. Dobrze, na samym początku tradycyjnie zacznijmy od absolutnych podstaw. Aby móc korzystać z opcji Binance Peer-to-Peer, musimy sobie oczywiście założyć na tej giełdzie konto. Link do niej znajdziecie w opisie tego nagrania. Uprawnia Was on do zniżki aż 10% na korzystanie właśnie z tej giełdy. Musimy tą giełdę zweryfikować oraz zabezpieczyć. Jak to zrobić krok po kroku pokazałem Ci w nagraniu, które widzisz teraz w górnym prawym rogu. Możesz sobie do niego wrócić, jeżeli będziesz mieć z tym jakiekolwiek problemy. W tym nagraniu, tak jak mówiłem na początku, pokażę Ci, jak kupić bitcoina oraz inne kryptowaluty, używając opcji peer-to-peer na giełdzie Binance, ale również pokażę Ci, jak sprzedać tutaj kryptowaluty, używając tej opcji. Ale zanim do tego przejdziemy, bardzo ważna kwestia odnośnie bezpieczeństwa, więc przejdziemy teraz sobie na inną stronę i omówimy escrow service, ok? Bo jest to coś, co zabezpiecza transakcje pomiędzy jednym użytkownikiem a drugim, bo właśnie o to tutaj chodzi w peer-to-peer. Kupujesz kryptowaluty od innego użytkownika i tak samo sprzedajesz kryptowaluty innym użytkownikom, dokonując płatności za nie, korzystając z zewnętrznych podmiotów, ok? Blik, przelewy bankowe, Revolut i inne, które za chwilę pokażę Ci w tym nagraniu. I na czym polega umowa escrow? Jest to umowa, w której zaufana strona trzecia, w tym przypadku giełda Binance, zajmuje się wymianą towarów albo aktywów między stronami transakcji, czyli zabezpiecza handel przykładowo bitcoinem pomiędzy tobą a innym użytkownikiem. Binance Peer-to-Peer to rynek handlu, na którym możesz bezpiecznie handlować kryptowalutami w zamian za lokalną walutę, ok? Czyli możesz sprzedać bitcoina, kupić bitcoina za złotówki. Całą operację chroni usługa depozytowa Binance Peer-to-Peer, która powoduje, że nie musimy obawiać się o to, że ktoś nas tutaj może oszukać. I jak taka usługa wygląda w praktyce? Gdy kupujący złoży zamówienie, kryptowaluta sprzedającego zostanie automatycznie przeniesiona z portfela sprzedającego do tymczasowego depozytu za pomocą usługi depozytowej, ok? Czyli w momencie, kiedy decydujesz się kupić jakąś kryptowalutę od sprzedającego, w tym samym momencie te środki u niego są zablokowane, nie może nimi dysponować, a środki te zostaną dopiero wtedy uwolnione, kiedy na jego portfel czy konto w banku trafią środki przesłane od Ciebie. No i oczywiście, jak się domyślasz, kryptowaluty będą utrzymywane w gwarancji depozytów do momentu pomyślnego zakończenia transakcji przez obie strony. I teraz bardzo ważna kwestia, usługa depozytowa chroni użytkowników Binance przed oszustami, ale bardzo ważna wskazówka, jeżeli użytkownik próbuje przekonać Cię do zawarcia transakcji poza platformą Binance Peer-to-Peer, zignoruj sugestię i zgłoś odwołanie. Za chwilę pokażę Ci krok po kroku, jak takiej opcji można używać. Na pewno zastanawiasz się i możesz zadać takie pytanie, a co jeżeli zdecyduję się zakupić kryptowalutę od sprzedającego, wyślę mu za nie pieniądze, a on powie, że takich pieniędzy nie dostał. W takim przypadku Binance Peer-to-Peer czuwa nad Twoim Nad waszym bezpieczeństwem, zarówno sprzedającego, jak i kupującego, ponieważ w dzisiejszych czasach w łatwy sposób można udowodnić, że takie środki się komuś przesłało, więc z tym tutaj również nie będzie problemu. Jeżeli trafilibyście na takiego oszusta, no to platforma P2P na giełdzie Binance jest w stanie to zweryfikować również. Dobrze, jeżeli kwestię bezpieczeństwa mamy już za sobą, pokażę Wam teraz, jak korzystać z tych opcji, zarówno kupić oraz sprzedawać na platformie P2P na giełdzie Binance. Możemy znaleźć tą opcję, klikając kup kryptowaluty, a następnie handel P2P. Możemy również znaleźć tą stronę, klikając w handluj, a następnie P2P. Zanim przejdziemy do kolejnego kroku i pokażę Ci, jak korzystać z tej opcji, upewnij się, że masz zrobione KYC oraz uruchomioną opcję weryfikacji SMS. Pokażę Ci, gdzie to znaleźć. Klikamy sobie tutaj w tego hipka, następnie bezpieczeństwo i to właśnie tutaj możesz ustawić weryfikację numerem telefonu, klikając włącz. Jak już to mamy zrobione, możemy wrócić na platformę P2P, wybrać opcję kup, podświetlić się na zielono. Dalej wybieramy kryptowalutę, token, jaki chcemy zakupić. Tutaj mamy do wyboru USDT, Bitcoin, BUSD, czyli stablecoin, który trzyma wartość dolara 1 do 1, tak samo jak i USDT. Możemy wybrać BNB, Ethereum oraz Shiba. Dajmy na to, że chcemy zakupić Bitcoina, klikamy sobie Bitcoin. W tym miejscu możemy ustawić preferencje wyszukiwania, przykładowo za jaką kwotę chcemy zakupić Bitcoina w tym przypadku, przykładowo 100 zł. Za jaką walutę wybieramy PLN, euro lub inną, za pomocą której będziemy w stanie zrealizować taki zakup. Ja zostawiam PLN. Wybieramy opcję płatności i zobaczcie, jest tutaj ich całkiem sporo. Mamy Blik, Revolut, mBank, Millennium i inne banki również, jest ich całkiem sporo tutaj na tej liście, możecie sobie wyszukać. Ja zostawię tą opcję pustą. Dalej poniżej mamy osobę, która wystawiła takie zlecenie, ile już tych zleceń zrealizowała, ponad 1000, a więc całkiem sporo. Natomiast nawet jeżeli będzie tutaj widniało 0, nie musicie się tym martwić, ponieważ nad bezpieczeństwem, jak mówiłem, na tej platformie czuwa właśnie Binance. Mamy podaną cenę, po której ta osoba chce sprzedać bitcoina. Zwróćcie uwagę na to, że są tutaj różne wartości i trzeba mieć to na uwadze. Dostępna ilość bitcoina po tej cenie, limit, czyli minimalna kwota, za którą możesz zakupić bitcoina oraz maksymalna oraz rodzaj płatności. Załóżmy, że chcę kupić bitcoina od tej osoby po tej cenie za 50 zł, używając opcji BLIK. Klikamy kup BTC, zjeżdżamy troszeczkę w dół i tutaj mamy więcej informacji odnośnie tej płatności. Jeszcze raz wyświetla nam się użytkownik, ilość zleceń, którą już zrealizował, cena, po której sprzedaje bitcoina, termin płatności, czyli w ciągu 30 minut musimy taką transakcję dokończyć, dostępne środki oraz metody płatności. I teraz w tej rubryce podajemy kwotę, za którą chcemy zakupić bitcoina, przykładowo 50 zł. Otrzymam taką ilość, klikam odśwież cenę, a następnie kup BTC. I zobaczcie, po złożonym zleceniu pojawi nam się taka strona. Tutaj mamy informację, ile mamy czasu na dokonanie transakcji. Mamy status tej transakcji, musimy przesłać środki. Aby dokonać tej płatności, musisz opuścić stronę Binance. W międzyczasie Binance będzie przetrzymywać krypto. To jest to, o czym Wam mówiłem. Po pomyślnej płatności na rzecz sprzedawcy wróć do strony Binance i kliknij przycisk przelano, powiadom sprzedawcę. OK, czyli ten przycisk. Nie klikamy go, zanim nie dokonamy transakcji. Najpierw przelew, później dopiero klikamy to powiadomienie. Jeżeli zrobimy to na odwrót, no to do takiej transakcji może nie dojść. Tutaj mamy jeszcze raz informację o zleceniu, kwotę, jaką musimy przelać, cena, po której kupujemy taką ilość bitcoina. Wybieramy opcję, ja wybiorę opcję BLIK. I tutaj w tej rubryce mamy podane imię i nazwisko osoby, do której mamy przelać te środki oraz numer telefonu. Z opcji BLIK myślę, że wiecie, jak korzystać, więc tego tutaj w tym filmie pokazywać nie muszę. Oczywiście również możecie zdecydować się użyć innej opcji, przykładowo Bank Transfer. Wówczas podane jest tutaj imię, nazwisko, numer konta oraz bank. Jest również opcja Revolut. To już do Was należy decyzja, której opcji chcecie korzystać. Ja wybiorę opcję BLIK. I teraz bardzo ważna kwestia, mamy tutaj również informację przypiętą od tego użytkownika, który prosi, aby w tytule przelewu podać numer transakcji. Ok, numer transakcji znajdziecie w tym miejscu. Możecie go sobie skopiować, klikając w tym miejscu i opisujemy to tak, jak napisał ten sprzedający. Wówczas ta osoba ma pewność, że od Was dostała te środki, no i Wy też będziecie mieli potwierdzenie, że to właśnie jemu te środki wysłaliście. Dobra, przelew mam zrobiony używając opcji BLIK. No i teraz śmiało mogę kliknąć przelano, powiadam sprzedawcę. Zobaczcie, mamy tutaj informację, sprzedawca oczekuje na wydanie krypto. No i oczywiście, jeżeli wszystko zakończy się pomyślnie, tutaj pojawi się opcja ukończono, a na Waszym koncie pojawi się Bitcoin. Za chwilę Wam pokażę, gdzie go znaleźć. Zwróćcie również uwagę na to, że tutaj w tym prawym okienku możemy kontaktować się ze sprzedawcą, wysłać mu wiadomość. Ja tutaj napisałem: witam, środki 50 zł wysłane, użyłem opcji BLIK. No i teraz tak naprawdę musimy poczekać, w tym przypadku jest to około 9 minut jeszcze. Jeżeli środki nie doszłyby na moje konto, jeżeli Bitcoin nie pojawiłby się na moim koncie, mogę kliknąć odwołanie oraz jest tu opcja problem z transakcją. Zwróćcie również uwagę na to, ile średnio trwała transakcja z tym sprzedającym. Jest tutaj napisane 95% zleceń tego sprzedawcy zostało zrealizowanych w ciągu 1 godziny i 2 minut. Ok, czyli jeżeli ten czas tutaj upłynie, a Wy wciąż środków nie będziecie mieć na swoim koncie, poczekajcie cierpliwie i dopiero wówczas, jeżeli po jakimś czasie nie będzie tych środków na Waszym koncie, możecie kliknąć problem z transakcją lub odwołanie. Jeżeli z jakiegoś powodu ta strona Wam zniknie, pamiętajcie, że możecie zawsze sobie do niej wrócić, klikając Buy Crypto, Peer to Peer, a następnie tutaj Orders. Ok, klikamy i mamy numer naszego zlecenia, datę, jaką krypto kupiliśmy, za ile, po jakim kursie, jaką ilość powinniśmy dostać, od kogo, tutaj jest ten czas, no i mamy opcję kontakt oraz appeal, czyli odwołanie. Ok, jeżeli środków nie będzie po jakimś tam czasie, godzince, dwóch, takie odwołanie należy tutaj złożyć. Ja wciąż oczekuję na dokończenie tej transakcji, więc w międzyczasie chciałbym Wam zwrócić na coś uwagę. Kliknijmy raz jeszcze tutaj Bitcoina i zwróćcie uwagę na to, że mamy tutaj różne kwoty za Bitcoina. Jeżeli chcecie mieć pewność, że kupicie po dobrej cenie, jeżeli nie wiecie, jak sprawdzić kurs w danym momencie, czy ta cena nie jest za wysoka za jednego Bitcoina, ok, to w mojej opinii lepiej jest użyć opcji USDT albo opcji BUSD, czyli jest to stablecoin, który trzyma wartość dolara 1 do 1, bo kurs dolara powinno Wam się łatwiej sprawdzić i mamy tutaj jak na tacy podane i jak widzicie, większość osób ma podobny kurs, więc nie ma tutaj tak dużo możliwości do oszukania na kursie, ok, bo to też jest bardzo ważna kwestia. I dopiero jak już zakupicie sobie takie USDT, robimy to podobnie jak pokazałem Wam na przykładzie Bitcoina, za pomocą tego USDT już na giełdzie Binance kupujemy Bitcoin. W mojej opinii jest to lepsza opcja, która gwarantuje że zakupicie bitcoina po cenie rynkowej, a nie po cenie, którą dyktuje sprzedawca. Dobra, ale w międzyczasie pojawiła się informacja, zlecenie ukończone, trwało to naprawdę kilka minut. Sprawdźmy więc, czy mamy taką kwotę na naszym portfelu. W tym celu klikamy Wallet, Funding Wallet i zobaczcie, już nasz bitcoin znajduje się na portfelu. Dokładnie taka sama ilość, jaką zakupiliśmy. I teraz, aby móc taki bitcoin przenieść na inny portfel lub po prostu handlować nim na giełdzie Binance, klikamy sobie te trzy kropki, następnie transfer. U góry podajemy funding, na dole fiat and spot. Wybieramy oczywiście bitcoina lub inną kryptowalutę, którą zakupiliście, a następnie max. No i na końcu oczywiście potwierdzamy confirm. Takie środki automatycznie przeniosą się Wam tutaj na Fiat and Spot, czyli w zakładce Wallet Fiat and Spot. Ja natomiast tych środków przenosić nie będę, bo pokażę Wam teraz, jak można ustawić zlecenie sprzedaży, przykładowo Bitcoina. Ale zanim to zrobimy, pamiętajcie o tym, aby korzystać również z tej opcji, czyli nagradzać lub też ganić użytkownika, z którym zawarliście taką transakcję. U mnie przebiegło to naprawdę wszystko błyskawicznie, a więc zostawię mu pozytywną ocenę. Mogę dodać kilka słów. Polecam, w kilka minut miałem Bitcoina na koncie. Zostaw komentarz. No i jak widzicie, kontrahent również wystawił mi pozytywną ocenę, więc bardzo fajnie. Możemy przejść do kolejnej opcji. Dobrze, i teraz pokażę Wam, jak sprzedać na Binance peer-to-peer kryptowalutę, ale zanim to zrobimy, musimy sobie zasilić nasze konto Funding właśnie tą krypto, którą chcemy tutaj sprzedać, a więc klikamy sobie portfel, Funding Wallet, następnie trzy kropeczki, transfer, w tym miejscu wybieramy Fiat and Spot, w tym miejscu Funding, wybieramy kryptowalutę, którą chcemy tutaj sprzedać, przykładowo Bitcoin, podajemy jej ilość lub klikamy Max, a następnie Confirm. I zwróć uwagę, ta ilość pojawiła mi się tutaj w tym miejscu. Teraz wracamy na platformę peer-to-peer, klikamy Buy Crypto Peer-to-Peer Trading, wybieramy opcję Sell, wybieramy krypto, którą chcemy sprzedać, podobnie jak to robiliśmy poprzednio, przykładowo Bitcoin. Również możemy skorzystać z tej opcji, czyli podać, jaką kwotę chcemy sprzedać, jaka waluta, klikamy Search, no i możemy wybrać przykładowo tego sprzedawcę, klikając Sell. Mamy tutaj podaną cenę, ile BTC chcemy sprzedać, jaką kwotę otrzymamy. Jak widzicie, jest inna w porównaniu do tego, ile zapłaciłem za Bitcoina. Klikamy Set My Payment Method, następnie Add Payment Method. Wybieramy jedną z opcji, przykładowo BLIK, wpisujemy nasze imię, nazwisko, numer telefonu i możemy zostawić na przykład taką wiadomość. Proszę podać numer zlecenia oraz krypto. Jeżeli wszystko się zgadza, klikamy Confirm. I zobaczcie, ta opcja nam się tutaj teraz wyświetla, gdzie mamy podane imię, nazwisko, numer telefonu oraz naszą krótką wiadomość. Wracamy sobie na peer-to-peer. Wybieramy jednego z użytkowników. Pamiętajcie, sprawdźcie, czy na pewno ma metodę płatności, którą sobie dodaliście. Klikamy Sell BTC, podajemy ilość bitcoina, którą chcemy sprzedać. Tu jest kwota, którą otrzymamy. Mamy wybraną metodę płatności i klikamy Sell BTC. Order dodany, zostaniemy przekierowani na kolejną stronę. No i teraz tak naprawdę czekamy, aż kupujący prześle nam nasze konto w banku taką sumę. Jeżeli to zrobi, pojawi nam się tutaj opcja, która umożliwi nam odblokowanie bitcoina temu kupującemu. Pamiętajcie, sprawdźcie dwa razy, czy na pewno macie środki, zanim tą opcję włączycie. W międzyczasie, jak czekam na realizację tego zlecenia, chcę Wam pokazać, że faktycznie te środki, mój bitcoin jest zablokowany. Zobaczcie, znajdujemy się właśnie tutaj na koncie portfel, portfel finansowania i klikając trzy kropki, następnie transfer, Właśnie z tego konta na konto Fiat i Spot. Zobaczcie, że mam dostępną zerową ilość bitcoina. Nie mam możliwości przelać tego bitcoina na Fiat and Spot. Jest on po prostu zablokowany i czeka na płatność kupującego. I jak widzicie, faktycznie te środki są blokowane i nie ma tutaj możliwości, aby oszukać potencjalnego kupca, ok? Tak naprawdę możecie na tej stronie pozostać, ale nie musicie. Zobaczcie, kupujący ma aż 3 godziny, aby przesłać te środki, więc nie ma sensu czekać przy komputerze, aż to zrobi, aby uwolnić mu te środki po dokonanej płatności. Dostaniecie wiadomość drogą mailową, że on takiej płatności dokonał, kliknął przycisk płatność zrealizowana, to co robiliśmy poprzednio, kupując tutaj kryptowaluty. No i wówczas logujemy się do giełdy Binance i uwalniamy mu takie środki. Wówczas transakcja dochodzi do skutku, ok? Dobra, jesteśmy i zobaczcie, mamy informację, że mogę odblokować środki. Kasę mam już na koncie, dostałem, sprawdziłem, a więc mogę kliknąć payment odebrany, potwierdzam, confirm i zrobione. Transakcja zakończona sukcesem. Oczywiście zostawiamy komentarz pozytywny i to wszystko. W taki sposób właśnie korzystamy z opcji P2P na giełdzie Binance. Także to tyle w tym nagraniu. Mam nadzieję, że było ono ciekawe i co ważne, pomocne. Jeżeli tak, zostaw proszę łapkę w górę oraz jakiś komentarz, bo to pozwala rozwijać mój kanał jeszcze szybciej, a ja widzę się z Wami już w kolejnym nagraniu na kanale. Trzymajcie się. Hej.